Modlitwa może inspirować, ale bez Twojego działania nic się nie zmieni. Wiara to fundament, ale to Ty musisz podjąć decyzję i działać. Każdy z nas ma wolną wolę. To największy dar, ale i największa odpowiedzialność. Możesz czekać na cud albo zacząć działać i tworzyć swoją przyszłość. Jeśli spędzasz większość czasu na negatywnych myślach i rozmyśleniach, jeśli wibrujesz na niskim poziomie, nie dziw się, że w Twoim życiu nic się nie dzieje. Jak to mówią, z pustego nawet Salomon nie naleje. Bez pracy i zaangażowania Twoje modlitwy pozostaną tylko słowami. Nie czekaj na cud, weź życie w swoje ręce, rozwijaj umiejętności, podejmuj wyzwania i pokonuj lęki. Tylko aktywne działanie przynosi realną zmianę. Chcesz zobaczyć, jak to zrobić? Wejdź na mindscape kropka p l, pobierz darmowy fragment e-booka i odpowiedz na pytania, które mogą otworzyć Ci oczy. Link do strony i social masz w opisie. Wkrótce otwieramy dwie darmowe grupy. Jedna będzie program siedmiu kroków, nauczysz się zmieniać swoje myślenie i druga grupa będzie kurs medytacji dla początkujących. Masz wolną wolę, więc wykorzystaj ją, zamiast czekać. Jeśli to, co usłyszałeś, ma dla Ciebie wartość, udostępnij, polub, subskrybuj i uważaj, żeby nie przegapić na zaproszenie, które pojawi się tutaj na grupie. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć.